Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj temat kolejny w obszarze poprawy słuchalności systemów audio. W przypadku akurat IsoAcoustics GAIA III chodzi o poprawę jakości dźwięku w stereo przy montażu właśnie tych akustycznych absorberów do kolumn mamy doświadczyć lepszego, czystszego dźwięku, poprawy stereofonii, ubogacenia basu, ujarzmienia tego basu, żeby nie był bardziej rozlazły. Mamy zastąpić tymi otóż produktami swoje nóżki w kolumnach, jeśli tylko chcemy spróbować, czy to rzeczywiście działa. A więc kolce, które obiektywnie na największym portalu internetowym w Polsce jeszcze można kupić pod dwie kolumny za gdzieś 200-250 zł, bardzo dobrze oceniane już takie kolce. No to tutaj za komplet pod dwie kolumny musimy wydać 2 razy 649 zł, 1300 zł, zamiast nawet tych 300 zł za dobre kolce, dobrze wykonane, nawet często z jakimiś wlepkami korka, żeby tą strefę drgań od podłogi i z powrotem wyeliminować maksymalnie. Kolce bardzo dobrej jakości, w takiej cenie wyostrzone, z bardzo małą stycznością z podkładką. No a tutaj jednak nowa technologia, nowe rozwiązanie i innowacje. Produkt doceniony 2019-2020 jako najlepszy produkt w swojej kategorii. Ciekawy jestem po prostu, jak to wszystko zafunkcjonuje i zadziała. Temat drażniący wiele osób. Ja kupiłem te produkty ze swoich pieniędzy, więc podzielę się z Państwem swoimi przemyśleniami na ten temat. No ale 649 razy 2 to mamy 1300 zł. Za 1300 zł mamy całe kolumny. 1249 Polk Audio T50, tak? Mamy JBL 80, mamy Kruger Marantz, a więc jest trochę produktów w takiej cenie z nóżkami, <laughs> z kolcami, właśnie w cenie 1300 zł. Pytanie, czy są warte swojej ceny. Zobaczymy.